Cześć, witam Was skocznie i serdecznie w najnowszym odcinku na kanale. Dzisiaj przygotowałem dla Was materiał o upadku, który na początku tego wieku wstrząsnął całym skokowym uniwersum. W jakich okolicznościach do niego doszło, jakie były jego przyczyny oraz jak potoczyły się dalsze losy skoczka, któremu on się przytrafił? Między innymi na te pytania odpowiemy sobie w tym materiale. Nie zapomnijcie też zostawić subskrypcji na kanale. Tymczasem załóżcie narty, zapnijcie wiązania i ruszajcie do oglądania. Skoki narciarskie to sport bezapelacyjnie piękny, który wzbudza wielkie emocje. Jest to też sport ekstremalnie niebezpieczny. Na skoczniach mamucich skoczkowie po wyjściu z progu i w locie mogą osiągać prędkości nawet powyżej stu kilometrów na godzinę. Wyobrażacie sobie w takiej sytuacji runąć z pełnym impetem na zmrożony i ubity śniegiem zeskok? My, kibice, na szczęście nie musimy o tym często myśleć. Jednak skoczkowie, mimo tego, że w wielu wywiadach przyznają, że wcale o tym nie myślą, to sądzę, że z tyłu głowy mają świadomość ryzyka, jakie często podejmują. Tym bardziej, że wielu z nich było świadkami lub widziało w telewizji dramatyczne upadki, które miały miejsce na tego typu obiektach w przeszłości. Jeden z najbardziej dramatycznych i chyba najmakabryczniej wyglądających upadków w historii skoków narciarskich miał miejsce w dwa tysiące pierwszym roku, podczas ostatniego weekendu Pucharu Świata dwa tysiące dwa tysiące jeden na Mamucie w Planicy, a przydarzył się on Robertowi Kranjcowi u progu jego kariery. W kończących Puchar Świata zawodach młody wówczas Słoweniec tuż po wyjściu z progu stracił kontrolę nad nartami. Jego prawa narta zakrawędziowała i złapała powietrze, co widzicie właśnie na ekranie. Po chwili Kranjec stracił równowagę w locie i runął na zeskok z dużej wysokości. Stracił przytomność, a jego ciało odbijało się od zeskoku. Upadek wyglądał fatalnie, a wszyscy zgromadzeni na skoczni obawiali się o życie Słoweńca. Na szczęście został on szybko przetransportowany do szpitala. Badania wykazały, że Kranjec doznał licznych obrażeń, miał połamane żebra, uszkodzone obie łąkotki oraz złamaną rękę w kilku miejscach. Ponadto wskutek pęknięcia czaszki konieczne stało się umieszczenie w jego głowie metalowej płytki. Brzmi dramatycznie, prawda? A wyobraźcie sobie, że Kranjec w momencie tego upadku miał zaledwie dziewiętnaście lat. A jaka była jego przyczyna? We fragmencie, który został zaprezentowany Wam na mocy prawa cytatu, bo w rozumieniu prawa jest cytatem, mogliśmy zobaczyć, że skoczek po wyjściu z progu zbyt płasko poprowadził prawą nartę, nad którą dostało się powietrze. Wskutek tego ściągnęło ją w dół, a potem co się stało ze skoczkiem, wszyscy widzieliśmy. Ponadto Kranjec jako młody, niedoświadczony zawodnik na swój pierwszy skok na skoczni mamuciej ubrał sprzęt, w którym wcześniej nigdy nie skakał, co było skrajnie nieodpowiedzialne. Sam przyznaje to po latach w wielu wywiadach. Warto też dodać, że na pewno Słoweńcowi nie pomogły warunki atmosferyczne, bowiem na skoczni widoczne były także boczne podmuchy wiatru. Jednak pomimo tego upadku i poniesionych wskutek niego urazów, Robert Kranjec powrócił do treningów już po dwóch tygodniach, a w kolejnym sezonie Pucharu Świata stanął nawet na podium jednego z konkursów organizowanych w ramach tego cyklu. Przypadek Kranjca jest o tyle ciekawy, że w późniejszych latach stał on się o ironio jednym z najlepiej radzących sobie skoczków na skoczniach mamucich. jedenaście lat później, w dwa tysiące dwunastym roku, Kranjec został nawet mistrzem świata w lotach narciarskich. W dodatku Słoweniec może pochwalić się największą liczbą oddanych prób powyżej dwustu metrów spośród wszystkich zawodników w historii. Dlatego warto to podkreślić, że pomimo tak makabrycznie wyglądającego upadku, Kranjec powrócił do rywalizacji i skakał na wysokim poziomie przez jeszcze kilkanaście lat. Wielu zawodników, którzy doświadczyli upadku w tak młodym wieku lub nawet starsi, nigdy nie wróciło do pełnej sprawności fizycznej lub nawet też psychicznej. Jego przypadek jest też dobrą nauczką dla młodych adeptów sztuki latania. Dlaczego? Bowiem jak widzimy, na mamucich skoczniach nie ma miejsca na jakiekolwiek eksperymenty. Na dzisiaj, moi drodzy, to tyle. Dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć tego typu materiał, ale na przykład omawiający inny upadek innego zawodnika. Napiszcie w komentarzu, zostawcie też łapkę w górę, jeśli film wam ten się spodobał, no i oczywiście subskrypcję na kanale. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!